Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
So my point is, it's not about how smart you are.
Więc tu nie chodzi o to, czy jesteś mądry, czy ile wiesz.
It's not about how much you know. It really isn't.
Naprawdę nie o to.
The most successful people I know really were not that good at school at all.
Ludzie największego sukcesu, jakich znam, wcale nie byli dobrymi uczniami.
They just had a different mindset, a different thinking mentality.
Oni inaczej myśleli, mieli inną mentalność.
And that's why I think I became financially free at a very young age, is because I thought differently.
Myślę, że dlatego właśnie zostałem wolny finansowo już w młodym wieku, bo inaczej myślałem.
So my goal, just so you know, my background, my goal was to become financially free by the time I was age 40.
Miałem cel, aby zostać finansowo wolnym człowiekiem przed 40 i miałem tyle szczęścia, że udało mi się to, gdy miałem 37 lat, o 3 lata wcześniej.
And I was lucky enough to do it when I was 37, 3 years ahead of schedule. And as I mentioned, I am no smarter than anybody else.
Jak mówiłem, nie jestem mądrzejszy niż ktokolwiek inny, wierz mi.
Trust me. I just didn't let a lot of things get in the way of my thinking.
Ja tylko nie pozwoliłem wielu rzeczom, aby przeszkadzały mi myśleć. I wiedziałem, co chcę robić.
And I knew what I wanted to do.
How many
Czy mógłbyś dać jakąś dobrą radę ludziom, którzy dziś nie mają dużych pieniędzy, aby żyć wygodnie?
good advice you can do some people who now don't have a lot of money to live comfortable?
Yeah.
So how many advice, five advice maybe you can do?
Mógłbyś im podać na przykład 5 rad?
Yeah.
Yeah.
This doesn't take much money at all.
To wcale nie wymaga dużych pieniędzy, naprawdę.
It doesn't. The power is within people right now.
Moc jest już obecna w ludziach. Tyle, że ta moc jest teraz tłamszona przez wiele negatywnego myślenia, przez ten cały mentalny bagaż.
It's just right now the power is being suppressed by a lot of mental negativity in their mind, mental baggage. In fact, some of the programs that we're talking about at this conference require very little money at all.
Na tej konferencji mówimy na przykład o programach, które wymagają naprawdę niewielkich pieniędzy.
I mean, very little money. In fact, I mean, let's be honest, how much does a book cost?
Bo przecież, bądźmy szczerzy, ile kosztuje książka?
Yeah.
Right?
Bardzo małe pieniądze.
Very little money. So let me, that's a good question you asked, Daniel, because the reason I say that is in my company is called Thrive Path, and in Thrive Path, what we do is we take people through a neurological 7-stage process very slowly over time.
Zadajesz dobre pytanie, Danielu, bo moja firma nazywa się Thrive Path, ścieżka Prosperity. I to dlatego, że my przeprowadzamy ludzi przez 7-stopniowy neurologiczny proces, bardzo powolny.
That by the time they get through it, they're changing their mindset around money, because what I've noticed, what we've discovered over time is that the reason most people are in financial trouble or suffering is because they're using money to dull their pain, and they're not using money to fulfill their purpose.
Na końcu mają już mocno inny sposób myślenia o pieniądzach. Z czasem odkryliśmy, że ludzie najczęściej wpadają w kłopoty finansowe, bo używają pieniędzy do złagodzenia swojego bólu, zamiast używać pieniędzy do zrealizowania swojego życiowego powołania, bo nie znają celu swojego życia.
Because they don't know their purpose. And so when you mentioned to me, well, how do people do it if they don't have a lot of money?
Kiedy pytasz, co ludzie mają zrobić, jeśli nie mają zbyt wiele pieniędzy, to powiem tak.
See, the first stage in our process is getting people to realize that they have a lot of preconceived thinking, or what we call beliefs.
Pierwszy krok w naszym procesie to uświadomić sobie, że ma się wiele wpojonych przekonań, ograniczających przekonań, jak to mówimy, które nie pozwalają ludziom postawić pierwszego kroku.
They have limiting beliefs in their mind that are preventing them from taking the next step.
So for example, a lot of people say, well, I don't have enough money to get started.
Na przykład wiele osób mówi, nie mam dosyć pieniędzy, żeby coś zacząć.
That is a limiting belief.
To jest ograniczające przekonanie, prawda?
Yeah. Right? Or it costs too much.
Albo to za dużo kosztuje.
That is a limiting belief.
To też jest ograniczające przekonanie.
Robert always talks about, his poor dad would always say, you can't afford that, Robert.
Robert zawsze mówi, jak jego biedny ojciec powtarzał, nie stać cię na to, Robert, to jest za drogie.
It's too expensive. His rich dad would say, how do I find a way to pay for it?
A bogaty ojciec mówił wtedy, jak znaleźć sposób, żeby za to zapłacić.
Exactly. I believe Robert 10 years ago.
Dokładnie, uwierzyłem Robertowi 10 lat temu i ruszyłem w rynek nieruchomości, bez pieniędzy.
So I go to the real estate market without no money. I don't have no money
Nie miałem wtedy nic.
Exactly.
in the start. Now I have a lot of money from real estate.
Dziś mam dużo pieniędzy z nieruchomości właśnie.
Look at this car you're driving.
Yeah.
Exactly right.
Zobacz, jakim samochodem jeździsz. Masz absolutną rację.
Exactly right. So when people say, I don't have enough money, that is just a belief, which really is an excuse, right?
Więc kiedy ludzie mówią, nie mam dosyć pieniędzy, to jest to tylko przekonanie, a właściwie wymówka, prawda?
Yeah, right.
And so part of the people have to understand that our beliefs are the foundation of our life, and we've accumulated them since the day we were born
Muszą zrozumieć, że przekonania są fundamentem naszego życia. Gromadzimy je od dnia narodzin aż do wieku 18-20 lat, kiedy nasza mentalna konstrukcja jest już stała, oparta na poglądach, które przejęliśmy od rodziny, kolegów, nauczycieli, trenerów i niestety od Kardashianów.
up and really until we're 18 or 20, then we are hardwired based on these beliefs that we've accumulated from our family, our friends, our teachers, our coaches, and unfortunately the Kardashians. The Kardashians have created bad beliefs in our head, right?
Kardashianowie stworzyli wiele złych przekonań w naszych głowach, prawda?
And so <clears throat> 95% of how we think, how we act, how we behave, and who we become in the world is based on these beliefs.
95% tego, jak myślimy, jak się zachowujemy, jak działamy i kim się stajemy w tym świecie, opiera się na tych przekonaniach.
And these beliefs aren't real.
A one nie są prawdziwe.
They're not facts.
To nie są fakty, to tylko opinie, prawda?
They're just opinions, right?
Exactly.
And we hear them all the time.
To znaczy, że 95% z tego, kim jesteśmy na tym świecie,
So in other words, that means 95% of who we are in the world is based in our subconscious.
wynika z naszej podświadomości, z naszych przekonań.
It's based in our beliefs. And they're just opinions.
A to tylko opinie, a nie prawda.
They're not true. Like I hear them all the time.
Stale słyszę, John, zajmę się tym później, bo teraz nie mam czasu, albo John, nie stać mnie na to, a o tym już mówiliśmy, to jest za drogie, zbyt skomplikowane.
John, I'll take care of it later. Or John, I don't have time to take care of it later. Or I don't have time to take care of it. Or I can't afford it. We just talked about that. It's too expensive. It's too complicated.
Bogaci są chciwi, wiesz, jest cała taka lista, setki takich.
The rich are greedy. I mean, you just go down the list. I mean, there's hundreds. The one that I talk about, well, I trust my financial advisor.
Albo to, ufam mojemu doradcy finansowemu.
Well, you trust your financial advisor because you don't trust yourself.
No, ufasz mu, bo nie ufasz samemu sobie.
So all these beliefs are in our head that are causing such negative outcomes.
Mamy te wszystkie przekonania w głowie i one powodują tak negatywne skutki.
And so that's where we start with me is really dissolving those beliefs and helping people to realize that there's another side of things.
Od tego zaczynamy, aby rozbroić te przekonania i pokazać ludziom, że istnieje druga strona tego wszystkiego.
So, yeah.
Have you children?
Czy masz dzieci?
Oh, my family.
Pytasz o moją rodzinę?
Yes. Yes, I'm sorry.
Tak,
No.